Wow, for sure, one of the most beautiful evenings uh, here in Jastrzębie. Since I'm playing here, um, beat, beating Kazan twice in, in, the, in the group stage is something big. It shows that this was not by chance that we won in Kazan, that we have some good level on our team. And today it was a big team effort. Uh, I think the, how we started the game, the way we served was, was impressive. And I had the impression that also Kazan was a little bit impressed the way we started. I think they, they expected a little bit different. So uh, yeah, it was, was just a big evening for everybody.
Graliśmy kiedyś już z Zenitem w tej hali, było to jakieś równe dwa lata temu. Wtedy humory, rezultat były, były całkiem odmienne. Myślę, że to jest kapitalna sprawa dla, dla, dla Jastrzębian, dla nas zawodników, zagrać mecz przy pełnej hali, a jeszcze wygrać z tak wielkim klubem, z tak wielkimi zawodnikami po drugiej stronie, to, to jest coś, coś fantastycznego. Ja się cieszę, że, że dzisiaj mogłem być jednym z, z uczestników tam na środku tego wieczoru.
No my też oszaleliśmy ze zwycięstwa, bardzo się cieszymy, że udało się nam wygrać przed własną publicznością z Zenitem Kazań. Mówi, mówi się, że dwa razy się nie zdarza. Zdarzyło się, wygraliśmy z Zenitem i bardzo się z tego cieszymy. Jeszcze przed własną publicznością i przy komplecie publiczności, także naprawdę fajna sprawa. Na pewno było wiele nerwowości w tym spotkaniu, wiele emocji. Udało się nam to prze, przekręcić na naszą stronę i udało się nam zwyciężyć w czterech setach i jeszcze za trzy punkty, więc mega sprawa.
You know, the, the medals, they don't go on the card. Uh, teams go on the card. So this year is another story. What we did in the past uh, is past. So we have to think. Uh, of course, uh, the loss in Kazan was, you know, it was fourteen nine, the tie break, and uh, <laughs> okay, <laughs> I don't want to kill myself remembering the, this loss. Today was different game. Uh, you know, Jastrzębie played very good. Uh, they start very aggressive in service. They put us in very big difficult. They manage better the difficult situation in their, uh, in their side out. So today is different game. For sure, what we lost in Kazan, it's more, much more our responsibility. Today it was more, you know, I think it, Jastrzębie deserved more because they, they did the game.
The way we started the match uh, was, was impressive, like I said, especially because you can see on the service line how the team feels. And I think we were really confident starting the match, putting so much pressure on the other side. And then we in the in during the match, especially in the third, we, we had a small lack of energy, and then you can see that they jump on us right away. But uh, it's really it's really nice the way we turned the, the, the game around in the in the second, because we were down, and also in the third, in the fourth.
Really nice, big, big team energy, big effort, and uh, something to remember.
No myślę, że nikt się tego nie spodziewał. Myślę, że już to pierwsze zwycięstwo w Kazaniu było, było czymś odchodzącym, od, odbiegającym od, od reguły. A to, że powtórzyliśmy to dzisiaj, to też jest coś, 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 coś wielkiego, bo, bo mimo, że graliśmy dzisiaj u siebie, to wiedzieliśmy, że oni przyjadą jeszcze bardziej nabuzowani, że teraz już nas nie zlekceważą, że teraz będą wiedzieli, że grają z zespołem, z którym, który może ich pokonać. Także myślę, że chwała nam za to, za, za to, że, że dzisiaj wytrzymaliśmy, że pokazaliśmy naprawdę kawał dobrej siatkówki i, i po, po raz drugi wygraliśmy, co, co też premiuje nas już na, do, do play-offów Ligi Mistrzów. Pytają mnie o to, czy, czy będzie jakiś łatwy przeciwnik, że będziemy z pierwszego miejsca, ale myślę, że w tej ósemce jest to już tak ciasne grono, że tam słabych zespołów nie będzie i na kogo byśmy nie trafili, to, to będzie niesamowicie ciężko awansować dalej, ale, ale pokazaliśmy, że potrafimy robić rzeczy wielkie, więc czemu nie?
Weszliśmy skoncentrowani od początku tego czwartego seta, zapomnieliśmy o tym trzecim secie. Koncentrowaliśmy się na, na kolejnej akcji, na kolejnej piłce i to był nasz cel. Dawaliśmy z siebie maksa i czekaliśmy, co końcówka pokaże. Zagraliśmy lepiej i, i wygraliśmy.
Now this team uh, they has good potential. It's pity that they lost now. You lost now Linel, because it's a very, very good player, a very important player. But you have these young players that, uh, you know, they are able to <laughs> to play very good, and, and so team is good. Uh, level of the league in uh, Poland is very good. Uh, you the, you showed in uh, Champions League to be very confident. So everything is open. You know, now we play off in Champions League, uh, everything can, can happen. Mm.
Well, it's something we deserved in through the last four matches. Uh, will be the chance for other guys to play, to present themselves on the international stage. Uh, for sure, we go there to, to win, because uh, this would mean that we won all matches in the group phase. Why would we go and just play uh, fifty percent? Uh, of course, it gives us and the coach the chance to change some players, give some rest that we can really, really use right now and really need it. Uh, but it's, it's something we deserved, and, and I think a nice chance for everybody on the team.
Nie wiem, dzisiaj z Pawłem Ruskiem siadłem przed meczem i Paweł mówi, o dzisiaj będzie ciężko i tak obiektywnie patrząc, będzie ciężej niż w Kazaniu, a ja jakoś tak dziwnie spokojny byłem. Od paru dni chodziłem z uśmiechem na ustach, bo wiedziałem, że będzie pełna hala, i, a w takich momentach każdy, każdy ze sportowców staje na, wznosi się na swoje wyżyny i, i myślę, że, że każdy dzisiaj dorzucił swoją cegiełkę. Nie było jednego elementu, tylko myślę, że tutaj praca zespołowa, każdy dał coś od siebie i zmiennicy, i wszyscy zawodnicy na boisku i, i to, to poskutkowało wygraną.
Now for us it's very difficult because I guess uh, we have very, very, very little chance to go to playoff.
Okay, we, we have to win the next game and then we have to see what will happen in the other pools, but it's very little. And for us, it's like a shame because it's the first time in our story in the club that we don't play the playoff. So <laughs> it's very difficult moment for us. And, uh, I think like, uh, you know, we are not calm <laughs> in this moment, <laughs> for sure.
Z Zenitem się nie, wygra, nie wygrywa dwa razy i nie gra się na co dzień, więc te emocje jeszcze będą przez cały wieczór dzisiaj mi jeszcze towarzyszyć. I na pewno ten mecz zostanie długo mi w pamięci, bo wygraliśmy naprawdę z topową drużyną i z wielkimi nazwiskami takimi jak N G P czy Sokołow, więc zakoduję sobie to naprawdę głęboko w głowie.
Kryzys kryzysem. No nie, nie sądzę, żeby oni byli w jakimś wielkim kryzysie. Ostatnie pięć meczów w lidze rosyjskiej wygrali z mocnymi przeciwnikami, także nie możemy zawsze naszych zwycięstw deprecjonować i, i mówić, że wygrywamy, bo ktoś jest w kryzysie. Się nie. Wygrywamy, bo jesteśmy mocnym zespołem i, i tak, tak, tak samo jak mocni jesteśmy w Lidze Mistrzów, chciałbym, żebyśmy to przekładali na Plus Ligę. W ostatnim okresie jest naprawdę bardzo dobrze i, i myślę, że możemy się piąć jeszcze w górę w tabeli, a wszystko i tak rozstrzygać się będzie w ukochanych playoffach.